Witam, chciałem wam coś pokazać, ponieważ tu jeden zawodnik śmieje się ze mnie, wysyła jakiegoś place'a. Przeanalizujmy go, sprawdźmy, co tu się dzieje. Chwila. Przywijmy.
Sobie, sobie.
Jest sytuacja taka, o, tu go biją, tak? Jest Spektra, tak, ogłuszyłem go. Spektr idzie dalej. Biję go dalej.
Rajda se puszcza, kurwa.
Zbiłem mu w tym momencie. A, zaraz. No jakieś trzy piąte H P plus jeszcze trucizna i jeden autoatak.
Kurwa.
To będzie jakieś dwie czwarte. Yy, trzy czwarte, przepraszam. Tutaj dalej jest akcja.
Kurwa.
Idę na Grimstroke'a.
No, Tinker od razu przyszedł, kurwa, do nas się tepnął nawet od razu.
Wściekły.
What the
I ja
Proszę bardzo. Tutaj zawodnik wjeżdża na obitego Spektra.
nie czuję nawet.
Rzucam mu jednego skilla. Rzucam mu drugiego tam spela jakiegoś. Ja podchodzę. Rzucam autoatak, zabijam.
Ograłeś gumiś.
Słyszeliście to?
Ograłeś gumiś.
E, zawodnik przyznaje mi e, <clears throat> oczywiście tutaj honor za ogranie przeciwnika. No i tak się kończy sytuacja. Także dziękuję serdecznie. Elo.